Mocna postura, wzrost i kondycja były jego atutem. Potrafił analizować, co dzieje się na boisku i podejmować właściwe decyzje. Przewidywał, w którą stronę poleci piłka. Z natury silny, nie bał się ostrej piłkarskiej rywalizacji. Dla Krakowa był czymś więcej niż działaczem czy dobrym zawodnikiem. Henryk Reyman był symbolem. Henryk Reyman urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Krakowie, w rodzinie o wojskowych tradycjach. Mieszkał tuż obok placu handlowego, który po południu pustoszał i stawał się miejscem gry w piłkę okolicznej młodzieży. Do Wisły Kraków trafił dzięki kuzynom, zawodnikom tego zespołu braciom Rutkowskim, których staraniem w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku został juniorem Białej Gwiazdy. W pierwszej drużynie zadebiutował w wieku siedemnastu lat, zostając później legendą Wisły. Henryk Reyman był mistrzem Polski w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym i tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, zostając królem strzelców premierowej edycji pierwszej ligi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku zdobył z Wisłą Puchar Polski, a w jej barwach występował do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. W reprezentacji Polski debiutował w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego, by finalnie zagrać dla niej dziewięciokrotnie. Dwukrotnie pełnił funkcję kapitana związkowego P Z P N. Raz piastował tę funkcję dla Krakowskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu był kapitanem reprezentacji, jednak nie udźwignął tej roli, będąc w meczu z Węgrami jednym z najsłabszych zawodników na boisku. Jednym z powodów takiego występu mogły być niespodziewane zmiany w ustawieniu. Reyman od wielu miesięcy przygotowywany był do gry na pozycji środkowego napastnika, jednak w tym spotkaniu to miejsce zajął Józef Kałuża. W ten sposób media informowały, że Reyman nie grał w tym meczu więcej niż sędzia autowy. Jeszcze w trakcie kariery piłkarskiej angażował się w inne sporty. Wzorem innych wojskowych świetnie jeździł konno. Wielokrotnie startował w zawodach hippicznych, grał w tenisa, pływał i jeździł na nartach. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku skierowany został na front, gdzie po jednej z bitew przeciwko Niemcom odniósł poważne rany i trafił do niewoli, z której krótko po tym udało mu się uciec. Tuż po drugiej wojnie światowej został kapitanem związkowym P Z P N, jednak w tym okresie przedwojenny oficer, bezpartyjny i na dodatek nie identyfikujący się z nowym ustrojem, był dla komunistycznych władz niewygodny, dlatego szybko wycofał się z życia publicznego. Dopiero po odwilży politycznej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku wrócił do życia sportowego, od razu zostając selekcjonerem kadry na dwa najbliższe lata.
To Henryk Reyman wymyślił słynny okrzyk Orły do boju, którym mobilizował swoich zawodników. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku po nagłym pogorszeniu się stanu jego zdrowia zdiagnozowano u niego raka płuc. Zmarł w kwietniu tego samego roku.